Dzień dobry bardzo i w tym nagraniu rozwiążemy sobie taką oto całkę. Mamy sobie całeczkę z e do dwóch x dodać dwa do e do x przez pierwiastek siedem e do x odjąć dziesięć minus e do dwóch x. Oczywiście po dx. No i cóż, taką całkę na dobrą sprawę, jak zaczniemy całkować, powinniśmy zacząć, nim zaczniemy całkować, powinniśmy zacząć od dziedziny. Czyli cóż, mamy dzielenie. Aha, to już w mianowniku nie może być zero, ale w mianowniku mamy pierwiastek, który może być zwykle dodatni bądź równy zero. Tutaj równej zero już w opcji nie może być. Pozostaje nam tylko tyle, że to, co jest pod pierwiastkiem, musi być dodatnie. Stąd mamy, że. Ale żeby to łatwiej było widzieć, to podstawmy sobie, bo aż się prosi, żeby za e do x podstawić t. Podstawmy. Od razu tutaj widać, przecinek zrobimy, że t jest wtedy większe od zera, no bo e od x wymusza to na t. Różniczkując, takie proszę ja Ciebie równanko, mamy, że e do x dx równa się dt. Voila. Jedziemy dalej. Równa się. I mamy zatem teraz, podstawmy całkę z t dodać dwa. Dlaczego? No bo e od x wziąłem z tego, wziąłem z tego i razem z tym dx przechodzi mi to w dt. I dajemy, że to jest dt. Tu nawiasik. Przez i w mianowniku mamy co? Pierwiastek siedem t minus dziesięć odjąć t kwadrat. O. I to nam się równa. I to nam się równa. I teraz możemy sobie tutaj znowu zrobić wtrącenie na boku, że to, co jest pod pierwiastkiem, czyli minus t kwadrat, dodać siedem t minus dziesięć musi być większe od zera. Przyrównajmy do zera i liczymy sobie delta. Delta wychodzi czterdzieści dziewięć, siedem kwadrat. Tu mamy minus i minus i minus, to daje minus. cztery razy jeden razy dziesięć to czterdzieści. Mamy zatem dziewięć. No to już się bardzo cieszymy, ponieważ możemy zapisać sobie T jeden równa się Minus siedem plus bądź minus trzy przez minus dwa. Czyli te dwa odpowiednio to będzie minus siedem plus trzy przez minus dwa. Tu mamy minus dziesięć przez minus dwa to jest pięć. A tutaj mamy minus cztery przez minus dwa to jest dwa. Tak, kontynuujemy te obliczenia na boku. I wtedy nam cóż, możemy sobie naszkicować oś T, zaznaczyć te dwa punkty. Mamy dwa i mamy pięć. Patrzymy sobie na to równanie. Tu parabola idzie w dół. Ok. Znaczy ramiona idą w dół. Przy okazji patrzymy, czy mamy taki sam znak w równo-, tę nierówność wyżej. Zgadza się. I teraz patrzymy, że ma być to większe od zera. Aha, nim jeszcze to, to musimy sobie zaznaczyć, że t ma być stąd większe od zera. To w sumie w tym wypadku akurat bez zera oczywiście nie ma większego znaczenia. Stąd mamy, że naszą dziedziną tej funkcji podcałkowej jest t należące od dwóch do pięciu. Bez tych skrajnych punktów oczywiście. No i to jest koniec naszego wyliczenia na boku. Tak swoją drogą, jakby nam tutaj ta delta wyszła ujemna, to cóż, no to wtedy już byśmy od razu wiedzieli, że ta parabola tu leży pod osią x i dziedziną jest zbiór pusty i całki nie ma sensu liczyć. Także czasem liczenie tej dziedziny mogłoby zaoszczędzić e, liczenia i kombinowania, z którego i tak by niewiele wyszło. Dobrze, wróćmy do naszej całki. Czyli mamy tak, całka i mamy co? Mamy, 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 mamy. Aha, patrzymy, patrzymy i już widzimy. Co widzimy? Że mamy całkę w mianowniku pierwiastek z pewnej funkcji, no, kwadratowej, a w liczniku widzimy co? Niedorobioną pochodną tej funkcji. Niedorobioną, no to ją doróbmy. Doróbmy ją, a dorobienie pochodnej w moim mniemaniu to jest domnożenie przez skalar. Czyli pochodna mianownika tutaj w tym pierwiastku to jest co? Minus dwa t plus siedem. Napiszemy sobie to na boku. A, bo dobra. Minus dwa t plus siedem. No to już widzę, że tu muszę pomnożyć razy minus dwa. No to mnożę, ale jednocześnie przed całką muszę dać wtedy minus jedną drugą, żeby się to skompensowało, te moje tutaj zabawy. T, no minus dwa t plus dwa dt.
Przez i ten pierwiastek. Już go nie będę przepisywał. Równa się. Co robimy dalej? Dalej musimy, prawda, przejść sobie na to dokładnie tą naszą pochodną, czyli minus dwa t plus siedem. Aha, no to musimy zapisać. Przepisujemy minus jedna druga całka z minus dwa t plus siedem. Teraz musimy dorównać liczby. To było minus cztery, tu mamy siedem. Czyli musimy jeszcze odjąć jedenaście przez, no i ten pierwiastek równa się. Równa się dalej. I teraz możemy sobie to rozbić na dwie całki, z tym, że na jedną całkę taką i na jedną całkę taką. O, tu swoją drogą zapomniałem D T. Na równi tutaj z tą kreską dzielenia jest napisane. Świetnie, czyli mamy tak, minus. Do pierwszej całki wrzucam tą jedną drugą, czyli mam dwa w mianowniku. U góry mam minus dwa t plus siedem i ten nasz pierwiastek D T. A w drugiej całce powinien mieć minus jedną drugą, ale minus jedenaście wyrzucę z tej całki przed, czyli będę miał plus jedenaście drugich całka z D T przez ten nasz tu pierwiastek równa się. No tak swoją drogą to trzeba tu wszędzie w te pierwiastki wpisać, tak nie wolno robić. <laughs> Ale ja tak robię. No dobrze. I co nam z tego wychodzi? No, z pierwszej rzeczy już widać, że będzie to po prostu pierwiastek i bardzo się z tego powodu cieszymy. Minus t kwadrat plus siedem t minus dziesięć. Świetnie. Dodać. I mamy tutaj taką oto całkę D T. Ale to wyrażenie tu pod tym pierwiastkiem, czyli de facto to, zapiszemy troszeczkę inaczej. Tutaj mieliśmy obliczenia na boku i tu, że tak powiem, pokontynuujemy. Mianowicie piszemy sobie minus t kwadrat plus siedem t minus dziesięć, to się równa. I teraz próbujemy te dwa tutaj składniki z tym t zwinąć do nawiasu do kwadratu. Ale mamy tu minus przy t kwadrat, więc już wiemy, że musimy zrobić coś takiego. Minus i w nawiasie t. No i tu mamy siódemkę, czyli siedem drugich, dodać siedem drugich A właściwie odjąć. Odjąć. Trzeba wziąć gumkę. Trzeba wziąć gumkę. Albo przesuniemy się tutaj. O. Skreślimy to. Czyli mamy tak, minus w nawiasie t odjąć siedem drugich i to do kwadratu. Czy to się zgadza? T kwadrat minus t kwadrat, ok. Tutaj to razy to razy dwa, czyli minus siedem t. Z tym minusem daje plus, zgadza się. I teraz liczba. Tu wyjdzie <laughs> minus czterdzieści dziewięć czwartych, a tutaj mamy minus dziesięć, czyli minus czterdzieści. Czyli musimy dodać jeszcze, żeby wyrównać liczby, dziewięć czwartych. dziewięć czwartych. Ok. W porządku. No to ja to jeszcze tutaj zapiszę w takiej postaci. trzy drugie do kwadratu odjąć w nawiasie t minus siedem drugich do kwadratu. O, i z tego tutaj będziemy korzystać. Zamknijmy te nasze obliczenia na boku. I wróćmy tutaj. Dobrze, skoro tak, to możemy tą całkę tutaj sobie zapisać w taki oto sposób, że jest to pierwiastek z trzech drugich do kwadratu minus t minus siedem drugich i do kwadratu. O. Wtedy to nam się równa i mamy teraz tutaj. No tak, tutaj bez problemu już możemy to przepisywać. Zajmijmy się de facto tylko tą całką. Przyglądamy się jej i co widzimy? Że tak naprawdę to jest całka pokroju dx, specjalnie zamienię na x, ale te x rozumieniu to w innym kontekście, z pierwiastka a kwadrat minus x kwadrat. W taki sposób. Tak? Mogę to zrobić. To tylko jest liniowa zmiana, więc może, mogę rozpatrywać taką całkę. I co się okazuje? Że taka całka jest nam już dobrze znana, ponieważ możemy sobie wziąć i co zrobić? To a kwadrat z mianownika wyciągnąć. Co się wtedy stanie? Wtedy mamy przed tutaj pierwiastkiem wartość bezwzględną z a. To wyrzućmy przed całkę. To jest jakaś stała. I tutaj mamy co? Dx, a pod tym tutaj pierwiastkiem mamy jeden minus x przez a i to w kwadracie. A to nam przypomina co? No właśnie.
arcus sinus, czyli jest to arcus sinus tego argumentu, czyli x przez a, razy liniowa zmiana argumentu, czyli tutaj jest jeden przez x, jeden przez a, czyli odwrotność to będzie razy a, plus oczywiście pewna stała c. I to możemy sobie tutaj dać w rameczkę, bo z tego wzorku sobie zaraz skorzystamy. O, te rameczki mi krzywo wychodzą, no ale okej. Dobrze. Teraz my możemy sobie przyjąć, że to a u nas jest dodatnie, no, że to trzy drugie kwadrat, no to jest po prostu trzy drugie, tak? To jest u nas to a. To a to jest trzy drugie. Czyli ten moduł jest tutaj zbędny, wtedy to zostanie a, a z a się skróci, zostanie po prostu arcus sinus x przez a plus pewna stała c. No i dobra, czyli możemy wrócić do naszej całki, tej głównej, i napisać początek bez zmian, czyli że jest to minus t kwadrat, t kwadrat plus siedem t minus dziesięć. Dodać jedenaście drugich i teraz powiedzieliśmy sobie, że całka z czegoś takiego jest równa arcus sinus x przez a. No to zapiszmy. Arcus sinus x przez a. U nas x jest t minus siedem drugich, czyli piszemy sobie t minus siedem drugich przez to a. A to a jest u nas równe trzy drugie, czyli przez trzy drugie. Świetnie. No i w zasadzie, w zasadzie liniowa zmiana argumentu, tak? Czyli by było jeden przez t, tutaj przy, przy tym, przy tym x, tak? Bo za tego x wstawiamy t minus siedem. To tylko jest, to jest jedynka, więc się nic nie zmienia. No to cóż, to aż się prosi tylko, żeby teraz zamienić na x-y i te trzy drugie w mianowniku wrzucić do licznika jako dwie trzecie. Tak, to jest oczywiście odejmowanie. Dobrze, czyli mamy co? Minus pierwiastek z e do dwóch x, tak? Wstawiam za t. Właściwie minus, tak? O. Dodać siedem e do x, odjąć dziesięć. Świetnie. Dodać jedenaście drugich, arcus sinus dwie trzecie t, za t wstawiam e do x i dwie trzecie razy siedem drugich to jest co? siedem trzecich, czyli odjąć siedem trzecich. I to tutaj w nawiasiku plus pewna stała całkowania c, którą już de facto tutaj powinienem także napisać. O. I koniec. Podkreślmy wynik. Kto nie wierzy, niech policzy pochodną. Dziękuję i pozdrawiam. Cześć.